Elo, elo, trzy dwa zero, z tej strony Leon, witam was bardzo serdecznie w poradniku na moim kanale, w którym pokażę wam, jak zainstalować S P R X Menu do G T A pięć. A więc zapraszam was do oglądania poradnika, ale przed jakimkolwiek pobieraniem S P R X musicie wiedzieć, że są pewne wymagania. Otóż wymagania są takie, że musicie mieć, posiadać przerobioną, przerobioną playkę. Nieważne w jakim sposób, może być to przeróbka H, może to być przeróbka, e, jailbreak, czyli krótko mówiąc, żeby to była no, z C W W. Obojętnie jaka przeróbka, tak? Byle żeby działała oczywiście. I pendrive'a z formatem F A T trzydzieści dwa. Dobrze, jeśli spełniacie te wymagania, możecie przejść na link podany w opisie filmu, na stronkę mediafire kropka com, z której będziemy pobierać plik G T A pięć Modloader S P R X Installer. Klikacie sobie tutaj download. Jak wam wyskoczy taki oto komunikat, gdzie chcecie, żeby wam się to pobrało, lub może wam się zacząć oczywiście pobierać automatycznie. Mm. Ja w tym przypadku tego nie będę już pobierał, bo już to pobrałem, bo jednak ten plik trochę waży, co nie? Tam dokładnie z jeden giga. Po pobraniu tego pliku otwieramy go za pomocą, e, programu WinRAR. Wchodzimy tutaj w folder G T A Modloader S P R Installer i tutaj mamy taki plik. I ten plik musicie przenieść sobie na pendrive'a. Już wam pokazuję, jak to zrobić. Wchodzicie oczywiście tutaj w menu Start, Komputer i podłączacie swojego pendrive'a. W przypadku mam dwa pendrive'y, ale jeden tylko jest stworzony w celach do mojej PlayStation. Czyli mam go pod nazwą U S B P S trzy. Wchodzicie, jak mówiłem, swojego pendrive'a i wypakowujecie ten plik G T A pięć M F L coś tam, coś tam. Oj, sorry. No i jak już wypakowaliście ten plik, odłączacie pendrive'a z komputera. No i widzimy się na playce. A więc dobrze, jak widzicie, to mam pendrive'a, jak, po, na, jak w poprzednim filmie. Podłączamy swojego pendrive'a do prawego gniazda U S B w swojej konsoli. Robicie to za pomocą, tak to robicie, o, po prostu podłączacie.
Dobrze, no i teraz y, po wgraniu, znaczy, że, przepraszam, po wgraniu, po, po, po podłączeniu pendrive'a i po włączeniu konsoli uruchamiacie swoją przeróbkę. W moim przypadku jest to, to jest przeróbka H E N. Chcę tylko powiedzieć, że jak dobijecie pod tym poradnikiem dziesięć lajków, to pokażę, jak taką przeróbkę wgrać. W moim przypadku będzie to przeróbka H E N, która działa na każdą konsolę, jak i PlayStation Super Slim, jak i Slimka. Dobrze, ale wracając do poradnika. Po włączeniu tej przeróbki wchodzicie w Pakiet Manager, Install Packet Files, Standard i macie tutaj plik G T A pięć. Uruchamiacie, czy uruchamiacie, instalujecie po prostu. No i wasze mod menu właśnie się w tym momencie instaluje. Więc ja zrobię teraz cięcie i widzimy się po zainstalowaniu moda. No jak widzicie, instalacja ukończona. Jeżeli wam by się coś nie udało, czy w trakcie instalacji wystąpił jakiś błąd, to nie wiem, może coś źle zrobiliście na początku, nie mam pojęcia. Jak ja to pierwszy raz pobrałem, to mi się za pierwszym razem, za pierwszym razem to wszystko zainstalowało. Ale dobrze, po instalacji jakby wam się oczywiście powiodło. Wychodzicie z tego, z, z instalacji i mamy taki plik jak G T A pięć Bless tam jeden osiem zero siedem. Pamiętajcie o tym, że ten programik jest tylko i wyłącznie na wersję europejską. Nie na wersję Bless, tylko na, czy nie na wersję Blues, tylko na wersję europejską. Dobrze. Oto po, po zainstalowaniu, mówię, tego całego programu wchodzimy po prostu w niego, uruchamiamy go, jak ja teraz. No i tutaj czekamy, no i tak to się wszystko prezentuje. Jak widzicie, mamy takie opcje jak Install S P R X Menus i Install Mod Loader. Loaders. Może to tak to powiem? Dobrze. Ja sobie zainstaluję S P R X na początku. Hmm, hmm, hmm. Powiedzmy sobie, gramy w takie, widzicie, dużo mam tych modów, prawda? Jak mówiłem, Predator V piętnaście Cracked, yy, mamy SalFety cztery kropka dwa.
No ale zainstaluję te Predatory, bo Predatory podobno są kozak, bardziej zaawansowane. Oczywiście wy nie musicie instalować tego samego co ja, możecie sobie zainstalować co chcecie, naprawdę. Co, jaki chcecie mod, instalujcie sobie. Tutaj oczywiście macie też yy, napisane, jak danego moda się uruchamia. Dobra. W moim przypadku Predatora się uruchamia za pomocą prawy krzyżak plus kwadrat. Dobrze, no to tutaj wybieramy, wchodzimy, klikamy na tak. No i tutaj wam się już instaluje mod menu. No i tutaj znowu zrobię cięcie i widzimy się po instalacji mod menu. No i dobrze, po instalacji klikacie OK. No i teraz instaluję, zainstalujemy sobie jakiegoś mod loadera. No i tutaj dwa wybory, tutaj drugi i trzeci. Ja sobie wezmę z tego, z drugiego sobie zainstaluję, no i sobie zainstaluję powiedzmy mod, e, mod loadera, a niech to będzie James Reborn V trzy trzy. Uruchamia się go za pomocą L trzy plus R trzy. Dobrze, zainstalujmy, robimy to samo co z mod menu, zgadzamy się, no i tutaj instaluje już nam się. No i tutaj po instalacji mod loadera klikacie OK. No i co? Pozostaje tylko wam wyjść i włączyć e, G T A, bo już mody zostały wgrane prawidłowo. Przynajmniej u mnie, nie wiem jak to będzie u was, mówię, dlatego piszcie, czego jakby jakieś tam występowały jakieś tam w trakcie instalacji tych modów, czy tam ogólnie tego samego programu, to piszcie, postaram wam się pomóc. Dobra, wracając. Uruchamiamy teraz G T A. O, proszę bardzo, uruchamiam G T A. No i jeżeli G T A wasz będzie się dość długo instalować, znaczy, przepraszam, nie instalować, tylko urucha-, uruchamiać, to tylko świadczy o tym, że po prostu macie dobrze te mody zainstalowane. Tylko musicie tylko po prostu oczywiście poczekać, trochę cierpliwości, tak. Nie wyłączajcie konsoli, widzicie, ja tutaj czekam cierpliwie i zaraz zobaczycie efekt finałowy tego czekania oczywiście. No, długo nie musiałem czekać, jak widzicie, G T A się włączyło tylko bez tego intra całego. No dobrze, to my się widzimy już w grze, czy to nawet już w online. No dobrze, już, jest, już jestem aktualnie tutaj w G T A Online na sesji jednoosobowej. Dlaczego na sesji jednoosobowej? Ponieważ szybciej się to wszystko wczyta. Znajdujemy się na moim koncie zmodowanym, tutaj nie patrzcie na ten radiowóz policyjny, jak będziecie mieć mod menu, tak jak ja, to też będziecie mogli sobie pozwolić wjechać sobie radiowozem do garażu. Ale dobra, wracając do modów.
Jak widzicie, James Reborn działa, czyli Mod Loader, jak widzicie, tutaj działa. E, oczywiście tutaj jeszcze oczywiście tutaj potwierdzę wszystkie tutaj przypuszczenia, że niby nie działa. Już tutaj proszę bardzo patrzę. Włączmy sobie przykładowo tego moda. Aha, coś się zbugowało, lol, pierwszy raz takie coś miałem. No nic, ale zobaczmy jeszcze po prostu um, tutaj um, Predatora, czyli Mod Menu. Jak widzicie, Mod Menu tutaj działa. Przy, przykładowo weźmy się teleport, teleportuj się tutaj. Mm-hmm. Tutaj może, o, no i git. O, tutaj coś się zbugowało, jeszcze raz, chwileczkę, no, włącz się. Włączył się to, no to czekajcie. O, teraz się włączył. Dobra. No jak widzicie tutaj, no, no tutaj wszystko działa, tylko trzeba wszystko dobrze zainstalować, tak jak ja. No, więc możecie się teraz się cieszyć Mod Menu. Jeszcze tutaj, hmm, co tu mogę? Na szybkiego, bo muszę niestety tutaj kaskę. Kasę, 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 mamy, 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 mamy. Mhm, nie ma tutaj mamy chyba. No niestety nie mam tutaj mamy. Trochę lipa. No ale no dobra, no nic. A więc dzięki za oglądanie, jeżeli pomogło, zostawcie łapkę w górę, suba, to zrobię więcej. Narka.